Kiedy zaczęła się wojna, wszyscy razem siedliśmy za stołem, mówimy, co robimy, przyjmujemy ludzi. Ośrodek chcieliśmy otworzyć już w maju. Już w maju już były domki przygotowane, już ludzie tak samo powinni do roboty i tak dalej. W maju tak samo ma powstać dom Baby Jagi. I to jest wszystko tutaj ma być słowiańskie. To, co tradycje, bajki słowiańskie, jedzenie takie naturalne tutaj było. I e, kiedy zaczęła się wojna, wszyscy razem siedliśmy za stołem, mówimy, co robimy, przyjmujemy ludzi. No mówię, ale nie do końca wykończony mamy, ale mamy gdzie mieszkać, przyjmujemy.
Що ж це я, що ж це я не зумів зупинитися вчасно, все ясно, з тобою тепер і назавжди пізно не йди, не йди від мене. Ла-ла-ба-бу-бай-бай.
Pojechaliśmy pierwsze na granicę, zobaczyliśmy, co się dzieje na granicy i zaczęli ludzie do nas przyjeżdżać. Julcia dała, nasza córka dała jeszcze ogłoszenie, post taki, że mamy wolne miejsca. Jeden drugiemu zaczął przekazywać informacje, tutaj do nas się zjeżdżać. Także zwoziliśmy i z Rzeszowa prosiły, i z Krakowa, i z Dębicy, czyli gdzie tylko mógł ktoś podjechać, każdego przywożono było tutaj.
А ще воно таке вразливе, нам сили й духу додає. Матусин серце шанобливо, цінуйте ви й бережіть.
Ukraina to są śpiewucza nacja, gotujemy jedzenie, śpiewamy, po kolacji zjedliśmy, też śpiewamy. No taka, słuchajcie, może dawajcie zorganizujemy koncert naszym darczyńcom, tym ludziom, którzy nam tyle zrobiły dobrego, no bo czym innym my możemy odwdzięczyć? Pracą i oczywiście ewentualnie śpiewem, wierszykami i piosenkami. Dlatego tak to powstało, że robimy koncert, to robimy.
Згадає батьківщина, яким ти був козак. Вірю, з тобою я наші сили, свобода в серці як крила, і мир повернеться знов. Знаю, з тобою я все подолаю, завжди добро перемагає і переможе любов, тому що я Україна, я витримаю біль, я захищу тебе від
My naprawdę mamy bardzo dużo ludzi, którzy pomagają nam, ale zawsze, wiecie, na jedzenie takiej ilości ludzi trzy razy dziennie nakarmić, to zawsze i mięso, i makarony, i ryży, i różnego rodzaju warzywa, owoce tutaj zawsze jest mile widziane.
Ми повинні собі самі піднімати трохи настрій, трохи більше оптимізму. Я впевнена, що вже дуже скоро Україна буде однією з найкращих держав у світі. Ми будемо жити з вами під мирним небом в нашій квітучій, чудовій, прекрасній країні, ім'я якій Україна. Ворог буде стертий з лиця землі. Все буде Україна!
А очі ж з медом. Хто ти є, ти взяла моє життя і не віддала, хто ти є, ти випила мою кров і п'яною впала, твої очі кличуть, хочуть мене, ідуть за собою, хто ти є, ким би не була ти.
Takie normalniejsze ubrania na wiosnę też można przywieźć, bo dziewczyny przyjechały tylko z samymi plecakami. Niestety ani butów, ani ubrania już na wiosnę nie mają.